Lubicie chodzić do sklepu Żabka? Ja tak, ale czy byliście jakiejś horrorowej żabce? Takiej, której można się bać? No zapewne nie. A dzisiaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, jesteśmy już przy żabce. Serio to wygląda jak żabka, to jest żabka. To jest dosłownie żabka. O, to to będzie dobre, to będzie dobre, już widać. Na podstawie samych tekstur. Jesteśmy w sklepie. Sprzedawca. O, to ty pewnie jesteś ten z nocnej. Tak to ja. Dobrze przyszedłeś trochę wcześniej. Jak pewnie wiesz, pełnisz pierwszą nocną zmianę w tej żabce. I masz kilka zadań do wykonania. Musisz poukładać niektóre produkty na półkach i pozmiatać podłogi. Z innych rzeczy, które musisz wiedzieć, kasa obsługowa, mikrofalówka i automat do kawy jeszcze nie działają. To tyle, masz tu miotłę i klucz na zaplecze, zapoznaj się trochę, ja idę do domu. Noc pierwsza. Dostaliśmy klucz na zaplecze oraz miotłę. Okej, miałem pójść na zaplecze, z tego co pamiętam. To wytyczył wygląda jak jakiś drzwi do tego miejsca. Złączyć światła? Tak. Zaplecze wydawało mi się dziwnie przerażające, stwierdziła nasza postać. No, jeżeli na tym zapleczu są same jakieś chipsy i nic poza tym, cokolwiek to jest, i Oreo, no to oczywiście trochę te zapasy żywności są nie największe i to trochę przerażające. Wyjdziemy do tych drzwi, pozmiataj podłogi, okej, okej. No to podłogi pozmiatam, tylko jak nie mam to zrobić? Kucnij, aby zamiatać. A, okej. Jak? Tak? O, okej, udało się. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale to będzie trudne, ponieważ sama mechanika zamiatania tego czegoś jest już skomplikowana. Trzeba tak potem wchodzić chyba. Tak, okej. Dwa z pięciu, jeszcze gdzieś są trzy. Tutaj nie ma. To tutaj muszą być, tak? Już nie wiem, czy w głównej części sklepu będą. A jednak jest, okej, tam taka żabka nie jest jak już najlepiej posprzątana. Okej, trzy z pięciu. Gdzieś są jeszcze dwa. Okej, tutaj jeszcze jest. Przy chipsach, chyba zielona cebulka z tego co widzę. Jestem rozpikselowany, ale... Chyba da się wnioskować, że to jest po prostu chipsy, zielona cebulka. Okej, cztery z pięciu, jeszcze jedno. Kurde, powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, gdzie to jest. A, okej, tutaj. Okej, dziwne miejsce jak na to. Które to się pojawiło, ale no, no dobra. To nie moja sprawa. Gdzie pojawia się jakiś brud czy coś. Sprzątanie sklepu było dla mnie dziwnie relaksujące. Dla mnie nie za bardzo. Musiałem tyle czasu poświęcić na znalezienie tych rzeczy na podłodze. Okej, co teraz? Bo teraz to jesteśmy w sklepie i nie mamy żadnych zadań. Czy tu przyjdzie? Ktoś idzie. Chyba pierwszy klient idzie, to jest żabki. To dziwnie późnej porze dnia. Bo bardziej noc nawet.
Okej, zapraszam, już widzimy, że idziesz tutaj. Widzimy już. Już widzimy, że idziesz tutaj, chodź. Nie krępuj się, idziemy. A może stać przy kasie. Gdzie on zniknął? Tam jest. Czego pan szuka lub pani? Czy jakieś napoje? Bo napój. To wygląda jak bambus, to są jakieś azjatyckie napoje. Okej, takie też mogą być. Dzień dobry. Dobry wieczór. Dyskale produkty. To wszystko? Tak, dzień... E. Okej, to mamy pierwszego klienta chyba obsłużonego, dobranoc. Zapraszałem ponownie, niech jeszcze przyjdzie do nocy. Nikt nie idzie. O, wkładaj produkty. Które produkty? Kartony z produktami leżały gdzieś na zapleczu. Okej, tak, tam były. Kuc nie by podnieść. Okej, mamy, jakieś żelki wzięliśmy. Teraz odstawiłem żelki na półkę i tu są te żelki, więc... No właśnie. Jedno z dwóch, czy jeszcze drugie? To najprawdopodobniej. Biomigdały całe, okej, bardzo, bardzo zwyczajna nazwa. Okej, to te migdały gdzie mają iść? Okej, mamy wszystko powkładane. Na tym zakończyła się moja lista rzeczy do zrobienia w sklepie tamtej nocy. Tu kolejny klient idzie. Będę go tak niegrzecznie śledził. Zobaczymy, co on będzie chciał wziąć ze sklepu. Wzięła coś pani, czy nie? Chyba nie wzięła. Dobry wieczór. Dobry wieczór. To wszystko dla pani? Tak, tak, okej, no to dobranoc, dobranoc. No to mamy kolejnego klienta obsłużonego. Jest szósta. Czyli kończyliśmy pracę w Żabce. Okej, gdzieś jesteśmy. Bo wracamy do domu, trochę tu ciemno. Co to jest? Nie wiem. Co dźwięki. A, coś mam złe przeczucia co do tej ulicy. Mogę iść szybciej? Nie mogę. Psst. Co to było? Tu ciemno się zrobiło. Odetchnąłem z ulgą, gdy okazało się, że to tylko sen. Okej. No to nasza postać miewa jakieś dziwne koszmary dziwnego rodzaju. Nadeszła pora na kolejną nocną zmianę. Okej, okej. Jeżeli będziemy musieli robić to samo, co na poprzedni. No wiadomość. Nieznany numer. Hej, tu ja, Kamil, z dziennej zmiany. Musiałem dzisiaj wyjść pięć minut wcześniej, ale muszę ci coś przekazać.
Dzisiaj w nocy to step przyjdzie kurier z jakimiś jogurtami. Odbierz paczkę od niego i porozkładaj te rzeczy z niej. Aha, no i jeszcze jedno, nie zapomnij, żeby raz na jakiś czas sprawdzić monitoring, szef kazał powiedzieć. Monitoring mam sprawdzać. O, to może znaczyć różne rzeczy. Jeżeli raptem szef kazał sprawdzać monitoring, jedną, najbardziej prawdopodobną, że ma jakieś podejrzenia, że coś może się wydarzyć. Ja nie mam jak sprawdzać monitoringu, jeżeli nie wiem, gdzie on jest. Gdzie jest monitoring? Tu ja mam być to monitoringiem? A chyba tu jest monitoring. Tak. O, czyli w ten sposób sprawdzamy kamery. Ej, bo teraz tak myślę, a może ten samochód to jest samochodem tego kuriera, który miał nam dostarczyć jogurty. Okej, to tam idziemy, zobaczymy. Sprawdzenie nie zaszkodzi. Tu chyba jest wejście do miejsca, tak? Bo, proszę mnie tak nie straszyć. Straszył mnie pan na śmierć. Tak, tak, właśnie, właśnie chciałem powiedzieć. Bardzo pana przepraszam. Lepiej, żebyś przeprosił, tak. Mam tu dostarczyć przesyłkę. Tak, jogurty, mówił mi Kamil. I ma go podpisać. Dziękuję, do widzenia. To mamy jogurt. Mamy rozstawić na półce, tak? Mamy już jogurt od kuriera wypakowany, więc teraz jedyne zadanie, które mamy, to sprawdzać kamery. I coś na tych kamerach się wydarzy. Ja wam to mówię, coś na nich się wydarzy. Wydarzy się coś. Okej, to ten samochód zniknął. Przy wejściu nikogo nie ma. O, ktoś jest w środku. Jest nasz klient, o tutaj. Czy ona nie ma twarzy? Przepraszam bardzo. Pani nie ma twarzy. Ona nie ma twarzy. Ja nie jestem ślepy, ona nie ma twarzy. Dobry wieczór, dobry wieczór. Skąd produkty? Proszę pani, pani nie ma twarzy. Coś jeszcze będzie? Aplikację mam. To, to dobrze. To dobrze, pani ma żabkę. Zeskanuj aplikację. Do widzenia. Do widzenia. Co pani się stało w twarz? Ja bardzo przepraszam, ale pani nie ma ani oczu, ani ust. Ja będę śledził, gdzie ona pójdzie. A ona jest jakaś bardzo dziwna. A sobie tak po prostu pójdzie? W trakcie mojej zmiany było naprawdę wiele momentów, w których zostawałem sam na sam z myślami. Momentami bywało to dla mnie... Wow, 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 wow. Odciął prąd, to widzę, widzę. I mamy go naprawić, tak? Pewnie tu. Poszedłem sprawdzić bezpieczniki na tyłach. Kliknąłem pochodnie od włączenia światła. Dążę, jak te drzwi otworzę, to będę mówił, jak wyjść. A, przepraszam, tu nikogo nie ma? Śmieci są. Gdzie jest ten prąd? Tutaj było coś, pamiętam, wtedy chodziłem tu. Tak, okej. Włącz prąd. Z wielką przyjemnością.
Okej, chyba się włączył, tak? I zamykamy te drzwi, nie chcę tu żadnych nieproszonych klientów od tyłu. I idziemy do kamery. Tutaj brak kogokolwiek. Coś było nie tak z dźwiękiem, ale postanowiłem to zignorować. Okej, ktoś idzie. Widać. Co to za muzyczka? A, dzień dobry? O, co to za muzyczka? Chwilę wam zgłosić. To jest jakaś muzyczka. Posłuchajcie. Dobry wieczór. Dobry, dobry. Trzy kropki. Czy mogę służyć? Wie pan, bo jest taka sytuacja. Jaka sytuacja? Czy pan chce coś kupić? Nie mam grosza przy sobie, a jestem strasznie głodny. Miałby pan coś dla mnie do zjedzenia? Okej, możemy odpowiedzieć mu dwoma odpowiedziami. Pierwszą możemy mu zrobić hot doga za darmo oraz możemy mu odmówić. To mu zrobimy tego hot doga. Czemu nie? O, mamy. Dziękuję, dobry człowieku. Nie ma za co. Zrobiliśmy jakąś tam dobrą rzecz, ale to miało jakieś większe znaczenie? Nowa wiadomość. Numer prywatny. Nie podobało ci się bez światła? Po przeczytaniu tej wiadomości przeszły mnie ciarki. No trochę to jest niepokojące. Czuj się prąd. Prąd przestał działać w pewnym momencie. A ja idę zobaczyć te kamery. Idę po kamery. Postanowiłem sprawdzić monitoring. Tak, tak. Tylko nikogo tutaj nie ma. Tu... O nie. O nie. W sklepie? Wyrzuć śmieci. Gdzie wyrzuć śmieci? Bo już to jest na podwórku. Jak ja teraz wyrzucić śmieci, kiedy tam jest... Dobra, wie, wiecie co? Ja po prostu te śmieci dorzucę. Ja po prostu te śmieci wyrzucę. Nie ma go. Nowy klient. Dzień dobry. Nikogo nie było w sklepie, ale był taki dzwoneczek jakby nowego klienta. Wow. Tej nocy do sklepu nikt nie przyszedł. Już żaden klient. Minęło jakoś dwa lub trzy tygodnie. Karta zmiana mijała mi bardzo spokojnie, a tamtą wiadomość stwierdziłem, że wysłały jakieś głupie dzieciaki, których rodzice wypuszczali za późno w nocy. Została mi ostatnia nocka przed wyjazdem na studia. I coś tu się wydarzy, tak? Akurat tą ostatnią noc. Noc trzy. Właściwie noc już jakaś tam chyba dwudziesta jakaś. No bo to jest jakieś parę tam tygodni nic się nie działo, tak? Nie było Kamila. A to dlaczego? Nie napisał mi nic, więc postanowiłem do niego dzwonić. Gdy Kamil nie odbierze, to ja bardzo podejrzewam, że to mogło być sprawka tamtej osoby, którą widzieliśmy na kamerach. Usłyszałem dźwięk telefonu gdzieś na zapleczu. Kamil? Tu będzie ten chłop, co nie? Ten, co na kamerach był. On tu będzie, tak?
Nie ma. Wezmę jego telefon. Tak, nowy klient? Wezmę jego telefon, ale nigdzie go nie było. Może teraz wszedł Kamil do sklepu, nowy klient był dźwięk taki. Nie. Dobry, no dobry wieczór, witam. Ja tu dzisiaj miałem szczury wykować tam za sklepem i jak coś, to będę tam na tyłach. Dobrze, w porządku. Okej, czyli on sobie tam pójdzie gdzieś, tak? Lepiej tam nic nie kombinuj. Pierwsze dwadzieścia sześć to bardzo specyficzna godzina, całkiem późna. Minęła ponad godzina, odkąd przyszedł tam ten facet od usuwania szczurów. Poszedłem sprawdzić, co robi. Gdzie on poszedł? Tam? W tą trawę? No najwyraźniej. Proszę pana, pani od szczurów? Nikogo nie było za sklepem. No nie ma, ale był jakiś dźwięk liści. Myślałem, że zwyczajnie skończył robotę i poszedł. No, też mi tak się wydaje, mam nadzieję. Wróciłem do środka, no chwilę, ja muszę tam dojść na początek. Zachciało mi się pić. Tą wodę, tak? Tą? Chyba tak. On nowa wiadomość. Uwaga, dziś w nocy o dwudziestej zero ósmej w twojej okolicy zauważono poszukiwanego seryjnego mordercę. Świadkowie mówią, że jest on ubrany na czarno oraz nosi białą maskę, bezpieczeństwa pozostaje w domu. Pojedź gotówkę w kasie, co poza zadanie w takim momencie. Gotówka z kasy, pojedynczy banknot? No to, no to nieźle zarobiliśmy. Cały majątek. Wow, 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 spokojnie, spokojnie. Byłem przerażony, ręce mi się trzęsły. No, no to zamknij te drzwi, da się? Postanowiłem zablokować wejście. Tak, tak. Kod awaryjny za kasą. Idź za tą kasę szybko. Gdzie jest ten kod awaryjny? Pisz kod awaryjny, ale ja nie znam kodu. Okej, to już wpisujemy. Wpisał się? Stwierdziłem, że zaczekam w sklepie do rana, aż będzie bezpiecznie. No ja nie wiem, czy będzie bezpiecznie, jeżeli to był ten typek. Każda minuta w oczekiwaniu na poranek była jak wieczność. No podejrzewam, jeżeli taką osobę widzieli za oknem, to, to ja się nie dziwię. Ciągle siedziałem w pomieszczeniu ochrony, czułem się tam najbezpieczniej. Trzecia szesnaście. Jesteśmy przy kamerach, tylko za chwilę zniknął tych ludzi, nie mogę... Ktoś włamał się do sklepu. Schowaj się do tej szafy. Tak. Czy ja wszystko przewiduję? Schowaj się w szafie. Ja wszystko przewiduję, całą akcję. On tu przyjdzie, tak? No jasne, że tak. Mnie tutaj nie ma. Włączę kamery.
Na kamerach mnie znajdziesz też. Mnie nie ma. Tak się schowam. Nie ma go? Czy się wróci? Usłyszałem go w łazience, okej? Musiałem uciekać przez tamtą rozbitą szybę teraz albo nigdy. Się hałas to chłopie. Trochę szybciej. Za oknem mu to nie przejdzie. Mogę? Niech sobie ta szyba też rozbite drzwi. Stąd uciekam. Uciekliśmy? Pobiegłem na komisariat policji, nie oglądając się za siebie. Nawet trochę się poglądałem za siebie. Opowiedziałem wszystko, co mnie spotkało. Gdy nad ranem policja przeszukała okolice sklepu, znaleźli zakopane ciało Kamila, łopatę oraz spray na szczury. Teraz mam dwadzieścia lat, a trauma, jakiej doznałem po tamtych wydarzeniach, powoli odchodzi. Po dziś dzień trzymam się jak najdalej od tego przeklętego miasta. Ja bardziej trzymam się z dala od tamtej żabki. Okej, to wszystko. Bardzo wam dziękuję, że zostaliście ze mną przez ten film i dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Pa! Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, więc.